Witam serdecznie, Paweł z tej strony, witam Was w nowym odcinku, w odcinku spontanicznym. Bo tego odcinka nie planowałem. Dziś mamy niedzielę, bardzo piękny, słoneczny poranek, dlatego korzystając z okazji jadę do Ostrowca Świętokrzyskiego na targ. Jadę poszukać staroci. Ja szukam rzeczy związanych z tematyką łowiecką, przyrodniczą. Szukasz, szukam też rzeczy, które wykorzystam do zrobienia swoich noży. Jadę w teren Dariusza z kanału Darius, którego serdecznie pozdrawiam. Może się spotkamy, nie wiem, zobaczę. Teraz nie przedłużam i widzimy się już na miejscu. Jestem już na miejscu, dopiero się sprzedawcy rozstawiają.
Więcej pan ma czy jedno?
Jaka cena tego zestawu wkrętaków dużego? Stówkę?
Te same wkrętaki bez wszystkiego to są po trzy złote, to już wychodzi, że wkrętak jest trzy złote.
Dziękuję bardzo. Musimy chwilkę poczekać, bo dopiero wszyscy się rozstawiają. W jakiej cenie ten bak do WSki?
sto pięćdziesiąt się ceni, a resztę tego możemy się dogadać. Jest nakrętką, jest.
No,
One panie jest po trzysta, nie, nie jest najlepsze może, no ale, ale są po trzysta złotych już, no.
widać po zewnątrz jeszcze.
Sama nakrętka pięćdziesiąt złotych kurwa w
A w środku bardzo zardzewiały.
No trochę jest, bo się sunią, nie?
O.
Jest, rzeczywiście.
No jest trochę, no to wiadomo, nie?
Hmm.
Ile dajesz?
No, no, zastanowię się.
No puszczę już, nie?
No, na razie dziękuję. W jakiej cenie noże?
Nie, ale to było z tej ocynkowane blachy robi.
Ciężkie. Jaka cena? dwieście złotych. Szatkownice do kapusty. Takie ostrza mam właśnie z takiej szatkownicy starej, która się już rozpadła. I z tych ostrzy zrobię sobie nóż.
Jakby sobie pan po, po, powiedział ile.
Coś zarzucić jakoś cenę.
Państwo, no jak się pan pomyli, no to będziemy redukować. Tyle pan, no tak zegarkami, no przyjdzie ktoś, no ile można. Najgorsza robota.
No ja nie wiem, panie, przecież ja nie handluję tym nic, ja bym się znalazł.
sto pięćdziesiąt.
Nie.
Nie, no
To proszę bardzo. Nie ma problemu.
No na co ci to?
Ta też jest dobra, tylko tamta jest nowiutka. Nieużywana na pewno nie.
Nie, nie, no to widać przecież tutaj.
Nie, bo nie używam maszyny wodnej i wyciągnąłem, po prostu kupiłem i to leży.
A to jest sprężarka.
A do takiej, takiej pełnej negocjacji, jak już na koniec, jakbyśmy brali,
To się dogadamy.
dogadamy się.
No. Jeszcze mam ładną też Breslau. Poznań, niemiecki.
Po ile te noże?
Z tych, co pan teraz trzyma, to po dziesięć złotych.
A te?
Sprzedałem dwa, bo to na pocięcie do tych szeplareczek małych. Ja te dwudziestki, piątki, to po dwie dychy sprzedawałem.
Wszystko za ile ja bym wziął?
Co?
A wszystkie? Wszystkie te noże za ile by pan sprzedał?
No to dychę opuszczę na całości już. To jest czterdzieści, sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt. Za pięć dych pójdzie. Nie będą panu leżeć i rodzy.
Niech idzie już, oj, panie, krótki temat.
To biorę.
Dwie stówy. Wszystko. No sam uchwyt też kosztuje, nie?
Nie, nie.
Uchwyt to wszystko.
Jak jedna elektroda będzie mało, to byś oddawał.
Eee, to mało. No ale tu się na nie ma co jeździć.
Będziesz, będziesz przyjdzie, jak się cieplej zrobi.
No właśnie. Ciepło się robi, to będzie.
Porządna elektroda E I.
Tu.
No.
Ja nie będę tych bujek uzupełniał. Jak się trafi, to się.
Nie wiem.
Bo to ja nie chcę na handel.
No ja wiem.
No dobrze, no. Każdy.
To jest oryginał czy replika?
Ten, ta szabla jest replika.
Jaka cena?
sześćset pięćdziesiąt się ceny.
A te bagnety w jakiej cenie? Tak to, no.
Różne ceny są. pięćset, ten lebel sześćset, no różne. czterysta, ten, pię, ten, ten pięćset polski.
Gdzie ta tablica?
Ale to jest do tej, do tej nawigacji. To jest nawigacja z kamerą cofania.
Jaka cena?
Tej całej, tego całego zestawu czterysta złotych.
A to to.
A powerbank.
Powerbank.
Tam jest za granicą. Rosja, Austria, Niemcy.
Marki polskie tutaj nie ma pan?
Marki polskie to jest tylko set, to są drogie też banknoty. O tu jest, mam dwadzieścia marek polskich, o tu wystaje, o tu. O. Ale to też jest po, około dwóch, ponad dwieście złotych. I, I jeszcze milion marek polskich o tu jest, o tu. I to jest kultowa Montana.
A jaka cena ten Montany?
sto złotych. Już dochodzi do dwustu.
Teraz muszę poprosić Marcina, żeby znalazł mi do niego bransoletkę. <laughs> Będę miał identyczne, miałem na komunie. Fajne. Ja już jestem w samochodzie. Udało mi się kupić kilka rzeczy. Kupiłem ostrza od heblarki, które wykorzystam do moich noży. Kupiłem ten zegarek Montany identyczny, dostałem na komunie. Nie ma, ten zegarek nie ma oryginalnych pasków, ale uda może mi się gdzieś znaleźć. To byłoby na tyle w tym odcinku. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku.